Cześć ludzie, no to zaczynamy nagrywać kolejny filmik z serii Zabij... Kurwa, co to było? O, jaki miły pan w okularkach, krawacik. Normalnie bym na niego, prawie bym na niego zagłosował, ale tak. To są moje głosy. Ach, kurwa, szkoda, że to nie polski polityk. A tu kurwa kto? Nie no. Dlatego to mam kurwa wręcz jeszcze lepsze głosy. Wiecie, głosowanie. Po mojemu tak powinno wyglądać. Nie popieram kogoś, to do niego strzelam. A, te wybory w Polsce jakie piękne by wtedy wyglądały. Pięknie by wyglądały. Normalnie chodziłbym na wszystkie. No dobra, jakiś tu skład się chłopaków zbiera. Ja stąd wychodzę. A ktoś pyta PL, ale... Pisał nie będę, że z Polski, bo mi się nie chce. Ja jestem po prostu leniem. Czekaj, czy swojego też zajebałem? Nie, swojego nie. Nie, swojego też, kurwa. Trudno. Ofiara dla szczytnego celu. Aaaa! Chuj, przynajmniej mogę sobie zmienić na snajperkę, ludzie. No nic, gramy, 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 gramy! Fajnie, bo mój zespół wygrywa. Zawsze coś. Normalnie kocham awkerów. Nie da się ich zabić, niestety. Z miłą chęcią bym to zrobił. To by było moje hobby. Kurwa. To? Dobra, wszędzie z mojego teamu. Ale na szczęście nie. Na szczęście przeciwnik go zajebał. Znaczy w sumie chujowo, że mnie przeciwnik zajebał, ale wolę, żeby mi przeciwnik zajebał niż z mojego teamu, tak jak ja niestety. Ale to było, widzieliście, to była akcja duża. Gdzieś tu kurwa jest chuj, tylko nie wiem kurwa gdzie. Chuj, chuj. Kurwa tu gdzieś jest.
Dobra, chwilowa do przodu. I jedziemy z tym koksem. Gdzie tu jest kurwa ktoś? Zajmiemy jakąś pozycję. O, coś było słychać. Na bank gdzieś tu kurwa ktoś jest obok mnie. No niestety nie wiem gdzie. Tam moi chłopaki zapierdalają, bo baterie im idą. O, tam są. Trzeba zmienić okno. Szkoda, że tu nie ma czegoś takiego jak w Battlefieldzie, że oznaczasz przeciwnika. Tego na minimapie by było widać. To było fajne. Zawsze jakieś mogłeś pomóc sojusznikom. Teraz się tak nie da. Kurwa, ślepy jest chyba. O nie, no, chyba jestem kurwa rzeczywiście ślepy. Dobra. Za czwartym razem, ale zawsze. Dobra, znowu biegnie kolejny. No nic. Gdzie tu kurwa jest? Kto, kurwa, ktokolwiek, ktokolwiek. Gdzie tu jest jakiś przeciwnik? No nic, z tej chałupy chyba będzie lepiej kurwa napierdalać. Więc sobie chałupę zmienię. Na tą. Tam nie będę tak kurwa udzierał za bardzo. Nic tam nie widzę, dobra. Co mamy po tej stronie? Nic tutaj nie ma, nic nie ma, nic nie ma. Dobra, dobra, dobra. Biegnie będę ze snajperką. O, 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 o. Kurwa. Let's go, dobra, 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 dobra. Nie no, ja jestem kurwa chyba ślepy. Nie no, bez kitu jestem chyba ślepy.
A. Nie no ludzie, kurwa, chyba te okulary, kurwa, kupię do tej gry bez kitu. Ja jestem ślepy. Jeszcze nie mogę doczekać, będę miał kurwa snajperkę z gry. To będzie coś więcej warta. Ja zajebałem swojego? Nie, jeszcze żyjemy. No chodź. Chodź, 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 chodź. Dostał. I co? I żyje! Chłop się cieszy życiem nadal. No, ale kolega chyba nie. No nic, stały fragment gry mój. Jak mi chujowo idzie. Ale jedno muszę się usprawiedliwić. <sighs> Tylko wpadnę na pomysł jak. Póki co nie mam żadnego. Więc szukamy przeciwnika. Wiem, że kampienie to kurwa w tym przypadku jest chujowe, chujowym pomysłem, jeżeli chcę wygrać, ale nic innego nie wykombinuję. Przynajmniej punktów nazbieram do zabójstwa. Aha, to czyli ktoś wiedział, że tu jestem. A, pierdol. No nic. Z karabinem mi się zdaje, że mi lepiej idzie, ale spróbujemy karabinem. Jest kill, jest impreza. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Nie no, tak na wiwa to co mogę kurwa strzelać.
Dobra. Fajnie było się strzelać, ale on był lepszy. No, biorę snajperkę. Jeszcze, za niedługo będę miał własną snajperkę, taką z zoomem. Mam nadzieję, że to będzie coś fajnego. Ten zoom mieć w broni. Dlatego, kurde, korzystam ze snajperek cały czas. Się uczę grać snajperkami teraz raczej. Dobrze jest się chować po krzaczkach. W tym przypadku, kurde, słoneczniku. O, dobra, idziemy po cichutku, po cichutku. Tam idzie, biegnie chłop z baterią. To mu może pomóc. Chyba nie chłop tutaj. Nie wiem, gdzie jest ten chłop, co do mnie strzelał. A, tu był. No nic. Chujowo mi idzie, chujowo, wiem, ludzie, chujowo. Nie umiem grać w ogóle. Muszę się do tego przyznać, bo to kurwa prawda. Nie no. Może teraz pójdzie lepiej, może gorzej, może to odbije, może nie. Chyba nie ma sensu strzelać na taką odległość z tej snajperki. Teraz raczej takie na średniej odległości, nie takie dalekie. A nie zaszkodzi próbować. No w sumie zaszkodzi, amunicja dosyć droga do tej snajpery jest. No ale no cóż. Idziemy do przodu. Kurwa. Ale fart. A kurwa. <laughs> Nabojami brakło, może bym przeżył. Ech. Ale akcja była dobra. Nie, nienawidzę tego.
A w kerze kurwa na bateriach. Normalnie banowałby skurwysynów za coś takiego. Za to powinien być kurwa ban. 24 bez grania. Spierdalać, załawkowanie. No ja idę zająć jakąś pozycję snajperską taką, że no cóż. Żeby to miało kurwa ręce i nogi. Dobra, już wziąłem typa. Wejdziemy trochę niżej. Typek. O wilku mowa. A! Jeszcze jeden z boku był. Dobrze się przed tym schowałem, a to dupa. Kurwa, koks. Drobne problemy techniczne. Guzik się wcisnął. Podejrzewam, tam gdzieś ktoś jest. Nie. Karabin jest lepszy od snajperki na tej mapie, bez kitu. Albo ja jestem kurwa takim leszczem, że nie mogę tego znaleźć. Dobra, karabin, spróbuję się odegrać. 18 sekund, no to się kurwa odegrałem. Jeden z głowy. Zawsze jeden do przodu, no kurde. No nic. Życzę im powodzenia następnym razem, bo to totalnie zlamiję. Zobaczmy, że jeszcze coś się kurwa dostało. Nic. Dupa zbita. Następny może będzie lepszy.